Nasz dzisiejszy program zaczynamy na rynku w Wągrowcu, ale już za chwilę wyjedziemy na teren gminy Wągrowiec, by zobaczyć m.in. jeden z najstarszych w Polsce drewnianych kościołów w Tarnowie Pałuckim, a także posmakować regionalnych produktów.
Gmina Wągrowiec okala z każdej strony miasto, oferując turystom wiele atrakcji. Do dyspozycji mamy dwa kąpieliska, zabytki kultury sakralnej, a także atrakcyjne przyrodnicze obszary.
Jednym z najciekawszych przyrodniczo miejsc na terenie gminy Wągrowiec jest Bracholińska Ostoja. O tym, co możemy zobaczyć i sfotografować, opowie nam ornitolog Arek Kiszka. Jesteśmy w Bracholinie. Co ciekawego można pod kątem turystycznym, ale też przyrodniczym przede wszystkim <clears throat> zobaczyć w tym miejscu?
To jest temat bardzo szeroki. Można na ten temat mówić bardzo dużo, dlatego że Bracholin od samego początku, kiedy zaczął pojawiać się w kręgu zainteresowania przyrodników, skupiał się przede wszystkim na ptakach. Pierwsze badania prowadzono tutaj w latach 70. Wówczas skupiano się głównie na ptakach wodnobłotnych tak zwanych. Wynikało to z tego, że dookoła jezior bracholińskich mieliśmy dostępnych mnóstwo terenów łąkowych.
Mamy tutaj trzy jeziora, które kiedyś były jednym jeziorem. Tak. Czy to też miejsce ciekawe pod kątem migracji ptaków?
Tak, to jest bardzo ważne miejsce ptaków migrujących. Przede wszystkim jest ono istotne dla gęsi i dla żurawi. Wykonujemy tutaj liczenia zimujących, nocujących żurawi oraz gęsi. Stada żurawi, które koncentrują się tutaj przede wszystkim w okresie jesiennym, osiągają do 500 osobników, natomiast stada nocujących gęsi w takich najlepszych, szczytowych okresach wczesną wiosną mogą osiągać 5-6 tysięcy osobników, więc obserwacje ich w tym okresie są naprawdę czymś bardzo ciekawym, bo podrywające się stado 6 tysięcy ptaków robi efekt na każdym, nawet na kimś, kto nie jest zainteresowany przyrodą jako taką. Startujące stado powoduje taki efekt jak piorun. Po prostu to jest grzmot roznoszący się po okolicy. O tej porze roku na pewno moglibyśmy się nastawić na fotografowanie ptaków. Jeżeli będziemy mieli szczęście, to moglibyśmy uchwycić kilka ptaków szponiastych, które tutaj się pojawiają. Mamy między innymi lęgowe błotniaki stawowe. One bardzo chętnie zasiedlają i szerokie pasy szuwarów, które tutaj widzimy, i tereny typowo rolne. Bardzo często pojawiają się w zbożach, w uprawach zbożowych.
Opuszczamy teren Bracholińskiej Ostoi, przejeżdżając do świetlicy wiejskiej w Bracholinie. Nasi goście opowiedzą o tradycyjnych strojach pałuckich, rózgach i pająkach.
Jest to jeden z mniejszych regionów wchodzących w skład Wielkopolski. Administracyjnie podzielony jest on pomiędzy województwo wielkopolskie i kujawsko-pomorskie, jednak ta przynależność i tożsamość mieszkańców Pałuk jest ściśle związana z Wielkopolską właściwą. Widoczne są tutaj w obrzędowości wpływy tych dwóch regionów, zarówno Wielkopolski tej właściwej, jak i Kujaw, co widoczne jest nie tylko właśnie w obrzędowości, ale chociażby w stroju regionalnym. Hafty, pająki to są te elementy, które wyróżniają Pałuki. Haft pałucki początkowo zdobił wybrane elementy damskiego stroju ludowego. Był on widoczny na czepcach, na kryzach, na fartuchach czy na halkach. Potem przeniesiony został na tak zwaną bieliznę stołową czy pościelową. Natomiast ozdoby, które tutaj widzimy, to pająki wykonywane najczęściej z tego, co było pod ręką, czyli z kolorowego papieru i ze słomy. Są wśród tych ozdób, które były powszechne w dawnych wnętrzach pałuckich, również tak zwane rózgi czy wianki, które zdobiły ściany i wiszące na nich obrazy, najczęściej z wizerunkami świętych.
Z Bracholina przejeżdżamy do oddalonego o kilka kilometrów Łekna. Tu znajduje się pierwszy z dwóch kościołów, które odwiedzimy w tym programie. Świątynia wybudowana w stylu gotyckim posiada aż trzy wieże.
Takie wykończenia wież są bardzo rzadkie w Polsce. Na zachodniej wieży widnieje kogut ewangelicki. Jest to ukłon w stronę odwiedzających ten kościół i uczestniczących w swoich nabożeństwach ludności ewangelickiej od XVIII wieku. Natomiast wieża wschodnia jest uwieńczona gwiazdą Dawida. Przez pewien okres, co prawda krótki, kaplica różańcowa tegoż kościoła była udostępniana ludziom wyznania mojżeszowego. Na trzeciej wieży, najniższej, jest krzyż jerozolimski. Widnieje wyraźnie jako wiara wyznania katolickiego.
Kościół kryje jeszcze jedną tajemnicę, która związana jest z żyjącym tu na przełomie XVIII i XIX wieku pruskim urzędnikiem państwowym i wolnomularzem Józefem von Zerboni di Sposetti. Dla ówczesnych mieszkańców tych ziem to ważna postać. Gdy po kongresie wiedeńskim przyznano Prusom Wielkopolskę, władze zmusiły ziemiaństwo do uregulowania za 8 lat podatków.
Zerboni bardzo czuły na krzywdę ludzką, traktujący równo wszystkich mieszkańców bez względu na to, czy wywodzą się oni z rodowodu niemieckiego czy polskiego. Dlatego też położył bardzo specyficzne podwaliny pod bankowość, która pomogła wyjść ziemiaństwu polskiemu z tejże opresji zasadzkowej. Zerboni di Sposetti żyje 65 lat, umiera w swoim majątku w Rąbczynie, zostaje pochowany w podziemiach kaplicy miejscowego kościoła, w podziemiach kaplicy różańcowej i tym sposobem wolnomularz spoczywa w kościele katolickim w jego podziemiach.
Dotarliśmy do Tarnowa Pałuckiego. Tutaj znajduje się jeden z najstarszych drewnianych kościołów w naszym kraju. Już samo wejście robi ogromne wrażenie. Powiedz mi, Marcinie, gdzie jesteśmy?
Jesteśmy w kościele w Tarnowie Pałuckim. To jest jedna z najstarszych świątyń drewnianych zachowanych w podstawowej bryle w Europie kontynentalnej. Korpus świątyni jest zachowany z XIV wieku. Te drzewa, z których zbudowano tą konstrukcję, ścięto w latach 70. XIV wieku. Czyli no takich kościołów jest faktycznie bardzo niewiele. Także mamy do czynienia z czymś zupełnie niezwykłym. Tak jak przekraczaliśmy tutaj próg świątyni, pewnie poczułeś ten zapach XIV-wiecznego drewna.
Potwierdzam.
Czyli ta historia oddziałuje tutaj na różne zmysły.
Jak to możliwe, że w tak małej miejscowości jak Tarnowo Pałuckie powstała taka świątynia?
Pierwotnie cystersi planowali założyć tutaj miasto. Ściągnęli tutaj osadników, no i tak jak to bywało w tamtej epoce, wyznaczono dwie główne części takiego miasta. To był rynek, czyli ta część życia świeckiego, i kościół. Kościół parafialny, kościół mieszczański zbudowano. Niestety w którymś momencie coś sprawiło, że cystersi zmienili decyzję i założyli miasto w pobliskim Wągrowcu. Tarnowo prędko zeszło do rangi takiej położonej na uboczu wsi. Tutaj mamy taki ciekawy przykład tej sztuki budowlanej, tak zwane łączenie na jaskółczy ogon. To było bardzo skuteczne łączenie, świadczy o tym chociażby to, że od XIV wieku te belki na sobie się tutaj utrzymują. Ciekawe jest również to, co tutaj widzimy. Widzimy przekrój drzewa ściętego. Dzięki temu, że widzimy te słoje, możemy ocenić Kiedy to drzewo zostało ścięte. Po przeprowadzeniu precyzyjnych badań w tej świątyni okazało się, że są to drzewa właśnie ścięte w latach 70. XIV wieku. Osiągnięcie takiej precyzji było możliwe dzięki zachowaniu w kilku miejscach warstwy podkorowej, czyli tego ostatniego przyrostu letniego, co dało nam datę roczną 1372.
Poszukując kolejnych atrakcji turystycznych gminy Wągrowiec, odwiedziliśmy na chwilę wągrowiecki rynek, by odpocząć i zregenerować siły. Otoczeni zielenią nabraliśmy sił, smakując potraw z lokalnych produktów, o których opowiemy w kolejnej części programu. Po krótkiej przerwie możemy wybrać się na pobliską plażę w Kobylcu. Dzieciom spodoba się plac zabaw, a dorosłym siłownia na świeżym powietrzu. Na terenie gminy jest także jezioro w Kamienicy, którego teren objęty jest programem Natura 2000.
Jesteśmy nad jeziorem w Kamienicy. Obiekt bardzo ciekawy turystycznie, ale pod kątem przyrodniczym jak to wygląda?
No to jesteśmy na obszarze Natura 2000, nazwa Jezioro Kaliszańskie. Nazwa pochodzi od tego centralnego zbiornika, który mamy tutaj za sobą. Jezioro ponad 280 hektarów, średniej głębokości, raczej w kierunku głębokich. Przepiękne jezioro o rozległych plażach, bardzo skomplikowana struktura z wieloma plosami, z półwyspem, z progami podwodnymi, również kamieniskami takimi podwodnymi. Bardzo ciekawe z punktu widzenia przyrodniczego. Może taka nazwa mało znana, jeżeli chodzi o Naturę 2000 i typ siedliska przyrodniczego, są to tak zwane jeziora ramienicowe. Fachowo oligomezotroficzne zbiorniki twardowodne z podwodnymi łąkami ramienic. Najczęściej tego typu jeziora, jeziora ramienicowe, mają unikatową jakość wody. Są bardzo czyste. Dla nas z punktu widzenia osoby, które się kąpią, są one przyjazne, woda jest czysta, nie jest mętna, nie ma sinic i innych tego typu zagrożeń. Wszystko to jest związane z tym, że pod wodą mamy bardzo ciekawe organizmy, tak zwane ramienice. Są to podwodne glony wielkości od około pół metra, niekiedy nawet do 1,5 metra, które porastają masowo dno, często na dużych głębokościach. Ta woda jest dobrej jakości, dużej przejrzystości, no i z chęcią byśmy się w takiej wodzie wykąpali.
Na terenie gminy Wągrowiec jest wiele atrakcji turystycznych, ale są też atrakcje najsmaczniejsze. Właśnie teraz poznamy kilka produktów lokalnych.
Rozsmakować można się w podpuszczkowych serach kaliszańskich, wytwarzanych własnoręcznie z krowiego mleka w miejscowości Kaliszany, stąd też nazwa produktu. Nazwą regionalnego produktu mogą się także pochwalić wędliny z rodzinnej wytwórni państwa Ciszewskich, a w Oporzynie rodzinna firma wypieka chleby.
Wypiekam trzy rodzaje chleba, generalnie trzy. Jest to chleb orkiszowy, razowy żytni, wiejski, tradycyjny. Chleby pieczone są na zakwasie. Zakwas stworzyłam sama z mąki żytniej. Codziennie przed wypiekiem trzeba ten zakwas dokarmić. Również do niego pogadać się śmieję, bo zakwas musi być odpowiednio, że tak powiem, dopieszczony. Jest to już taki tutaj produkt lokalny, regionalny. Współpracujemy z Urzędem Gminy, gdzie te wszystkie produkty lokalne są promowane.
Wielkopolska od lat kultywuje tradycję zwycięskiego powstania wielkopolskiego, które w tym regionie są wyjątkowo silne.
W dniu dzisiejszym my tworzymy historię tego miejsca, łącząc wspomnienia, projekty edukacyjne, które realizują młodzi ludzie i przywracamy pamięć. Dla nas bardzo ważne było to, żeby w Potulicach powstał pomnik upamiętniający Powstanie Wielkopolskie.
Grupa rekonstrukcyjna odtwarza historię Powstania Wielkopolskiego i wojsk wielkopolskich z okresu 1919, 1920 i 21 rok. Odtwarzamy wydarzenia, które miały decydujące znaczenie dla naszej tożsamości i tutaj odrodzenia się polskości, ponieważ 11 listopada 1918 roku tak naprawdę powstała Polska bez Wielkopolski i ten zryw, największy zryw powstańczy, czyli trzecie Powstanie Śląskie, spowodował to, że my, Wielkopolanie, odzyskaliśmy tą niepodległość, tą tożsamość, to do czego dążyliśmy przez ponad 123 lata.
Wśród mieszkańców żywa jest wciąż historia rotmistrza Franciszka Łakińskiego, który za życia zaplanował swój grobowiec i po śmierci zgodnie z życzeniem spoczął w piramidzie.
To był człowiek bardzo zamożny i swój majątek rozdysponował właśnie na ubogich. Założył kilka funduszy. Z jednego funduszu opłacano wsparcie dla sierot. Tych sierot po wojnach napoleońskich było masę, więc to było bardzo istotne dla mieszkańców. Z tego funduszu corocznie wypłacano pieniądze 5 pannom, które decydowały się wstąpić w związek małżeński w dniu jego imienin. I ten fundusz, co ciekawe, istniał, funkcjonował aż do 1938 roku. Oprócz tego znaczne pieniądze przekazał też na budowę pierwszego nowożytnego szpitala w Wągrowcu.
Podróż kończymy w ośrodku wypoczynkowym na styku lasu i jeziora. Obiekt położony jest na skraju miasta, tuż nad jeziorem Durowskim. Promenadą biegnącą wzdłuż jeziora możemy przejść pieszo do centrum Wągrowca w zaledwie kilka minut. Dla dzieci przygotowano plac zabaw, a dorośli mogą skorzystać z masaży.
Żegnamy gminę Wągrowiec, a na kolejny program serii Podróże po Wielkopolsce zapraszam za tydzień. Do zobaczenia.